No, na te dwie paczki czekałem 2 miesiące. Zobaczymy, czy to jest zgodnie z opisem, bo to jest bezpośrednio z Chin przysłane z AliExpress. Pierwszy raz kupowałem, zobaczymy, czy się zgadza. To oglądajcie, zobaczymy. No i dobra, te dwie paczki już mam u siebie w domu. I zobaczymy, co to jest, ale po obrazkach widać, że jest to, co zamówiłem. I w Polsce bym za to zapłacił 32 tysiące złotych. Cena z kosmosu ogólnie. Jak ja się dowiedziałem o tej cenie, jak mi zrobili wycenę tych dwóch urządzeń, no to się za głowę złapałem i na pewno nie stać mnie na tak dużą kwotę za takie urządzenia, żeby zapłacić, więc zacząłem szukać w Chinach. No i znalazłem. I co z tego wyjdzie? I co z tego będzie? To zaraz to rozbroimy i Wam wszystko pokażę. Czy to się zgadza z opisem i czy spełniają wizualnie bynajmniej, jak wezmę to w rękę, moim oczekiwaniom. No proszę, ja nawet nie wiedziałem, że dołożą mi rolki, a te rolki są bardzo istotne. Nie wiedziałem, bo myślałem, że rolki będę musiał dokupywać i z tego co widać, te rolki, widzę, że tu jest metal, że one są takie porządne. Dobra, jedziemy dalej. No, torba nawet jest. No, jest torba. Ale kurde, już na razie jestem zadowolony. No tu wtyczka, przejściówka chyba, wiecie, z chińskiego na europejskie. Bynajmniej na polskie, nie wiem. No następna część paczki tu jest jedna, to co Wam pokazywałem przed chwilą. I teraz druga. Wychodzi na to, że to jest to, co chciałem. Ale to ciężkie jest. Słuchajcie, nagrywam sam, bo żony nie ma. A ja jestem dosyć mocno chory nawet. Już jestem spocony cały. Ale to zaraz rozpakuję i Wam będę pokazywał dalej. No jest to takie właśnie jak trzeba. Tu się reguluje. To się zakłada na rurę. To się zakłada na rurę. I to jest akurat do precyzyjnego frezowania rury. To jest frez, zobaczcie. Frezowania, bo jak my rurę ucinamy, to ona musi być sfrezowana na początku, ten, wiecie, ucięty kawałek, nie? I to nam zajmowało zawsze kupę czasu, bo to trzeba ładnie sfrezować. Czy to jest rura kanalizacyjna, czy to rura nawet PE, którą łączymy na elektromufy, na elektroporowo. Co tu się dzieje?
A tu... Co mi tutaj już gryziesz, ty? Jasienka mi tu przeszkadza, pomaga raczej. Frez taki jest. No i bardzo dobrze, bo to jest do metalu, do plastików, no do różnego, do nierdzewki. Czyli możemy tam frezować właśnie wszystkie rury. No jest, no już to mi się już podoba. Słuchajcie, bo nawet nieraz tak dużo cięcia nie mamy, ale nieraz mamy cięcie takich rur trochę i obrabianie tego jednak zajmuje trochę czasu. A to będzie zajmie po prostu kilkanaście sekund, tak? Dobra, to jedno urządzenie już jest. I to widać, że to jest solidne, naprawdę. To nie ma chińszczyzna. Zobaczcie, chińszczyzna, a solidne. Tak? Nie, nie, to już Chiny się skończyły takim dziadostwem, jakie było. I to jest na rurę 250, a myślę, że tutaj nawet i na 300 to obejmie. Dotąd to jest. Dobra, dotąd to jest, tak? Że 250 obejmę, ale ja mam sposób, żeby nawet i 300 tym zrobić. Słuchajcie, ja wiecie, jestem taki pomysłowy Dobromil. Dobra, to jedno się na pewno zgadza. I to, no to ma swoją wagę. Ja wam powiem, jak to się bierze w rękę, zakłada się na rurę i tym się frezuje, obraca się tym, a te rolki służą właśnie, żeby rura się... no, żeby rura się obracała. I to dzisiaj, jak tylko chłopaki przyjadą na bazę, wypróbujemy, zademonstrujemy, to będziecie widzieć. O, to wygląda tak. I to jest wszystko, co powinno być. Nawet są rolki. I tutaj też są rolki. Słuchajcie, do drugiej maszyny. Jedną ręką mi to trudno wszystko jest robić. No i jest maszynka. Czerwona, ładna taka, no pomarańczowa tak raczej, nie? Zobaczymy. O, <laughs> proszę bardzo. No tutaj położę może. I tu przy was to rozpakuję. Jest tarcza też. I tutaj jest to otwierane do rury. To jest akurat chyba do 250 maksymalnie. Tak. No i tym się elegancko równo tnie, bo tak my żeśmy zawsze musieli taśmą lub, wiecie, markerem odznaczać w koło, żeby równo obciąć rurę. A to jest bardzo ważne, żeby... A, tu są rolki, czyli dobra. Czyli ja wam pokażemy wam, jak to właśnie działa, bo tą maszynką przy okazji, wiecie, zazębienie tutaj jest, to tą maszynką, nie to, że jedną ręką tniemy, a drugą rurę to obracamy drugą ręką, tylko to po prostu ta maszynka robi.
No. A, i co powiedziałem, że te cięcie u nas musi być bardzo precyzyjne nieraz. Bo to później zależy, jakie cięcie jest, to od tego połączenia. No i proszę bardzo, ładnie się rozchodzi. Wszystko cacy. No i tyle, no. I tak to jest. Rolki. Rolki jakie są? Od tego modelu rolki są takie. Dobra. Wezmę to na bok na razie, bo na wszędzie już się biuro zrobiło. A od tego rolki są tak jakby chyba mniejsze. Moim zdaniem. Delikatniejsze. Tak, delikatniejsze, mniejsze i lżejsze. A tutaj jest tak jakby to większe, nie? Ale ta maszynka kosztowała o wiele więcej. Czyli ta jest do cięcia rur, a ta jest do frezowania tych rur. Wiecie, taka faska musi powstać tam, nie? Na tych rurach. A tutaj jest do precyzyjnego cięcia, żeby tą rurę równo obciąć, żeby nie było, jak to my mówimy, z kiełbasy. No, ale to słuchajcie, mam w tym momencie raz, dwa, trzy, cztery, 8 rolek, tak? 8 rolek to już jest nadmiar, bo rurę tniemy, no nieraz i 12-metrową, nie? Ale to... I to się rozłoży i można uciąć, no 12-metrowa to już jest duża, ale przeważnie to są rury 6-metrowe i 3-metrowe. Także mamy maszynki dwie. I tutaj w Polsce, mówię, zapłaciłbym za nie około 32 tysięcy, a tutaj mi wyszło niecałe 4 tysiące. Niecałe 4 tysiące. I pytanie, czy cło od tego żeśmy płacili? No, nie płaciliśmy od tego cła, bo to jest na zerowym cle. Takie maszyny, z tego jak żeśmy wyczytali, to mają zerowe cło. Moja żona jak kiedyś z Chin zamawiała taki tasak, tam jak żeście widzieli, <coughs> to to cło było opłacane od razu. <coughs> Przepraszam, bo chory jestem. To cło było opłacane od razu u listonosza, nie? Także ona musiała zapłacić cło. To jest w granicach tam od 0 do 5% i od 5% co ileś tam i tak dalej. Ona zapłaciła 5%, a od tego co wychodzi, jak żeśmy wyczytali, to nie ma cła. I zresztą się dowiemy jeszcze u naszej księgowej, czy takowe cło musimy zapłacić, a jeżeli co, no to gdzieś musimy zapłacić, ja nie wiem gdzie. No w urzędzie celnym, tak, ale to powinno chyba nam od razu przyjść, nie? Bez niczego. Widać, że maszyny są zgodne z zamówieniem, nawet są solidniejsze niż się spodziewałem. Mówię, za te pieniądze to ja mogę zaryzykować, tak? 32 tysiące, a tutaj niecałe 4 tysiące, za te dwie maszyny 4 tysiące, tak? I za takie podobne maszyny tutaj, no takie same, tej samej wielkości, 32 tysiące, taką wycenę dostałem, firmy tutaj jakiejś, wiecie, renomowanej.
firmy. No ale słuchajcie, renomowana firma. Ja podejrzewam, że jak ja bym chciał sobie coś takiego zrobić, to <laughs> umawiałem się z Chińczykami i oni pod moim logo wyprodukują maszynę taką, jaką będę chciał, tak? Także tutaj może być tak samo równie dobrze, wiecie, nazwa mojej firmy. No tutaj widzicie, jest wszystko po chińsku napisane. Można sobie zeskanować i ten, tarcza widiowa. I te tarcze są dostępne w Polsce, nie ma żadnego problemu i tak dalej. Głębokość cięcia tutaj nie wiem jaka jest, ale odpowiednia tam chyba do 2 cm, 2,5 cm do cięcia. Tak, gdzieś tak będzie. Także każdą grubość rury sobie tutaj utniemy. A jak nie utniemy nawet grubości rury, to już mamy ładny ślad zrobiony i sobie dotniemy po prostu jakąś tam inną maszynką, nie wiem, albo szablownicą, wiecie, takim rekinkiem szablownica, albo fleksem, albo gumówką, jak my to nazywamy tutaj w naszym województwie. Te urządzenia, te Bosze, nie Bosze, popularnie Bosch to się nazywało, nie? Bo kiedyś na rynek tylko Bosze wchodziły. No teraz są różnego rodzaju, różne firmy, lepsze lub gorsze. To sobie po prostu możemy dociąć, nie? Ale to już na pewno przyspieszy sprawę niesamowicie. No i ta precyzyjność. U nas właśnie zależy ta precyzyjność cięcia tego wszystkiego. Dobra, i mówię, zaraz będziemy próbować, jak to wygląda. I na tą próbę zapraszam Was na drugi filmik, tak? Bo tutaj też tam może trochę zejść, musimy się przygotować i tak dalej. Także zapraszam Was na drugi filmik na temat... No nie wiem, jaki to tytuł będzie, ale tytuł będzie taki sam, tylko że jeden z jedynką, a drugi z dwójką na moim kanale. Także zapraszam, dziękuję ślicznie i do zobaczenia w następnym filmiku.